I am heavy weapons,
Jestem chłopem od ciężkiej broni.
and this is my weapon.
A to jest moja broń. Waży sto pięćdziesiąt kilogramów i wystrzeliwuje warte dwieście dolarów robione na zamówienie naboje z częstotliwością dziesięć tysięcy na minutę.
She weighs one hundred fifty kilograms and fires two hundred dollar custom-built cartridges at ten thousand rounds. It costs four hundred thousand dollars to fire this weapon for twelve seconds.
Kosztuje to czterysta tysięcy dolarów, aby z niej strzelać przez dwanaście sekund.
Oh my God, who touched?
O mój Boże, kto dotknął Saszę? No dobra.
Who touched my gun?
Kto dotknął moją broń?
Some people think they can outsmart me.
Są tacy, którzy myślą, że mogą mnie przechytrzyć.
Maybe.
Być może.
Maybe.
Być może. Ale jeszcze nie spotkałem kogoś, kto umiałby przechytrzyć kulę.
I've yet to meet one that can outsmart the bullet.
Płaczcie se dalej! Płaczcie se dalej.
Cry some more.